Ten zestaw teoretycznie jest reklamowany jako zestaw sportowo-turystyczny na motocykle Sport Touring, na motocykle Adventure. My pomyśleliśmy, że skoro nie mamy takich motocykli, jest on wykonany głównie z jeansu, bawełny, siatki i trochę skóry, to weźmiemy go na inny motocykl turystyczny, którym akurat dysponujemy, czyli na naszego potężnego Street Glide'a. Dzisiaj w gorącej temperaturze robimy dla Was zestaw od Trilobite'a Airtech. Ja w sumie w tym zestawie zrobiłem lekko licząc 2000 km i nie oszczędzaliśmy się specjalnie, ponieważ temperatury, jakie nam towarzyszyły, znacznie przekraczały 30 stopni. Więc teoretycznie w pełni spełniliśmy założenia, do których ten zestaw został stworzony. Jak możecie zauważyć, zarówno spodnie, jak i kurtka są już te w podobnym stylu, więc mamy dużo meszowych paneli. I to jest taka typowa siatka, że generalnie powietrze przelatuje przez ten przód i wlatuje do środka. Jest ona bardzo lekka. Ta kurtka jest jednowarstwowa. Tutaj nie mamy żadnych podpinek, żadnych membran. Ona jest stworzona po to, że kiedy jedziemy zwiedzać coś i będzie gorąco, to wiemy, że nie musimy brać ze sobą nic więcej, w razie czego mamy kufry, więc tutaj możemy sobie zapakować coś na gorszą temperaturę, ale na sobie wtedy chcemy mieć jak najmniej, ponieważ cokolwiek byśmy nie mieli, będzie się do nas kleić, będzie nam gorąco, przecież nie chcemy jeździć jak blokersi pod blokami na motocyklach w krótkich spodenkach i w krótkich rajstopkach. Mówi się, że jak jest gorąco, to się nie da jeździć na motocyklu. I to jest jeden z tych przykładów, które robimy w tym roku, że się da i to nawet na motocyklu turystycznym. W dodatku, kiedy jedziesz motocyklem z wysoką szybą, a przeważnie takie są motocykle turystyczne, w tym przypadku mamy ogromną owiewkę, to musimy mieć dobrą wentylację, ponieważ ta owiewka zabiera część tej wentylacji, więc tutaj musimy mieć bardzo mocną wentylację, jeżeli chcemy czuć cokolwiek. I ta wentylacja jak najbardziej nam daje. W tej kurtce jeździliśmy, kiedy temperatura oscylowała w granicach 30-33 stopni i było jak najbardziej znośnie. To nie jest tak, że nagle zrobiła się cudowna, chłodna bryza, ale było dużo lepiej. Pomimo że posiada on ochraniacze i tutaj jeżeli chodzi o łokcie i barki, mamy ochraniacze poziomu drugiego certyfikowane. Na plecach możemy sobie założyć sasteka poziomu drugiego, jest kieszeń na to przygotowana i warto to zrobić. Niestety, pomimo wysokiej ceny kurtki, producent nie przewidział tego w zestawie i pomimo tego, że tutaj mamy specjalne wzmocnienia, też jest patentowany jeans potrójny, żeby był bardziej wytrzymały i podszyty częściowo kevlarem, to mimo to ten zestaw jest lekki, a w upalne dni dobrze mieć coś lekkiego, bo kiedy jeździmy w tej ciężkiej odzieży, wszystko się do nas klei, to jest zwyczajnie nieprzyjemnie. Trilobite reklamuje ten materiał, w zasadzie reklamuje. Mamy pełno haseł pod spodem tej kurtki, żeby jeździć stylowo, turystycznie i przyjemniej. I mniej więcej ten zestaw utrzymany jest właśnie w takim klimacie.
W środku znajdziemy zielone metki, z których dowiemy się, że kurtka została wykonana z materiałów recyklingowanych, w tym wypadku na przykład z plastikowych butelek. Więc kupując Trilobite'a ratujemy część środowiska. Spodnie tak samo. Tutaj znajdziemy także panele stretch, które wpływają bezpośrednio na nasz komfort chodzenia, siedzenia na motocyklu, poruszania się, przemieszczania, bo po prostu są bardziej elastyczne. A także ochraniacze poziomu drugiego na kolanach. Co ciekawe, te nogawki, jak zobaczycie, są długie, tak aby podczas jazdy na motocyklu, gdzie mamy wyżej podniesione nogi, nie sterczały nam na wierzchu skarpetki, buty i generalnie jest taki bardziej styl bikerowy. Trilobite chwali się, że tutaj mamy specjalne szwy i hafty i co ciekawe, część z nich jest odblaskowa. Nie widać tego na co dzień, ale wieczorem delikatnie będzie ona połyskiwać. Wprawdzie nie zwiększa to jakoś znacznie naszego bezpieczeństwa, bo tych elementów jest stosunkowo niewiele, ale też jest takim elementem bajeranckim, ponieważ Trilobite dba o to, żeby ich kurtki nie mylić z żadną inną marką. Oni podążają swoją drogą, jeśli chodzi o design produktów i to trzeba akurat im przyznać. W ogóle tu mamy także brązowe szwy. Tą brązową skórę i te brązowe szwy to jest bardzo ciekawy patent. Fajnie stylistycznie to wygląda. Ta wersja występuje zarówno w wersji damskiej, jak i męskiej. Nasz zestaw kosztuje odpowiednio 1110 zł za kurtkę oraz 890 zł za spodnie, więc jak przyzwyczaił nas Trilobite, jest stylowo, jest kosztownie. I jest polecany on na takie motocykle jak Adventure, typu na przykład Triumph Tiger, jeżeli byśmy chcieli polatać bardziej adventure'owo. Moim zdaniem ten komplet dużo bardziej pasuje na motocykle takie jak nasz ciężki touring, czyli Harley Davidson Street Glide Special. Ważnymi aspektami, które podkreślałem, jest lekkość, dobra wentylacja. Mamy tutaj także sporo kieszeni, chociaż nie są one jakieś wielkie, ponieważ to, co nie jest nam mega potrzebne w tej chwili, zawsze w takich motocyklach możemy wozić w kufrach. Tutaj najważniejszym elementem jest fakt, żebyśmy w gorące dni podczas jazdy turystycznej jeździli lekko, komfortowo i według Trilobite'a także stylowo. Na przykład na takich motocyklach bardzo często jeździ się w skórze i to podczas dzisiejszego dnia byłaby masakra. Ja bym się w tej skórze ugotował na czerwonego raka. A w tym zestawie nie. Jest okej, da się jeździć, da się żyć, da się podróżować, robić kolejne kilometry, a nie siedzieć w domu i pierdzielić głupoty, że się nie da, albo jeździć w krótkim rękawku, bo się nie da. Da się.